Kobieta, która ma alergię, powinna mieć zdefiniowane przede wszystkim przyczyny alergii i powinna być właściwie leczona. Przejść całą serię u alergologa, zarówno diagnostyczną, jak i terapeutyczną, i podjąć decyzję, albowiem ciąża będzie specyficznym stanem, w którym zwłaszcza w pierwszym trymestrze ciąży, a więc wtedy, kiedy występuje organogeneza, stosowanie leków jakichkolwiek nie jest bezpieczne. Ja w swojej praktyce unikam nawet witamin w nadmiarze i uważam, że nie powinno się stosować. Natomiast istnieją stany takie zdrowia kobiety, które muszą być leczone, bo to grozi kobiecie utratą zdrowia, a nawet czasem i życia. Stan astmatyczny na przykład, gdzie saturacja tlenem jest bardzo niska i uniemożliwia kobiecie normalne warunki życia, normalne czynności życiowe, musi być leczona i niezależnie od tego, a więc stany związane z ciężką chorobą, czy stany zagrożenia zdrowia czy życia mają priorytet. W końcu ciąża nie jest jedyną. Kobieta w ciąży może być jeszcze wiele razy. Natomiast jeżeli straci zdrowie i życie, to już nigdy tej ciąży nie podejmie następny raz. Dlatego w postępowaniu lekarskim wybiera się to, co jest najważniejsze. W sytuacji zagrożenia życia kobiety ciężarnej zawsze wybieramy życie kobiety ciężarnej, aczkolwiek nie możemy pominąć tego celu, dla którego kobieta jest w ciąży płodu.